Radio Katowice.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Przed mikrofonem Józef Wycisk, a dziś naszymi gośćmi są doktor Marcin Baron. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Oraz pan doktor Bartłomiej Gabryś. Witamy również serdecznie.
Dzień dobry, kłaniam się.
Nie muszę dodawać, że obaj naukowcy są pracownikami Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach. Porozmawiamy dzisiaj o dwóch wydarzeniach, które za nami, bardzo istotnych, wydaje mi się, a mianowicie po pierwsze mamy decyzję Rady Polityki Pieniężnej, która w dość zaskakujący sposób podniosła stopy procentowe, ale mamy także tak zwaną projekcję inflacji i wzrostu P K B, a więc dosyć istotny dokument, który Narodowy Bank Polski prezentuje trzy razy w roku. Zacznijmy od podwyżki stóp procentowych. Czy dla panów to było zaskoczenie, czy nie? Bo zazwyczaj władze monetarne podnoszą stopy gdzieś o jedną czwartą punktu bazowego, czyli o dwadzieścia pięć setnych. Natomiast tutaj mieliśmy no, trzy razy więcej. Doktor Marcin Baron.
Najgorszą wypowiedzią, jaką można wygłosić, to jest to hasło „a nie mówiłem”, ale ja jednak je troszeczkę wykorzystam, ponieważ Państwo wiecie, spotykamy się na antenie radia od dawna. My w naszych obserwacjach covidowych z Uniwersytetu Ekonomicznego bardzo często podnosiliśmy kwestię tego, że jest wiele czynników w gospodarce, które wskazują na to, że mamy potężną presję inflacyjną. I nie chciałem powiedzieć tutaj, a nie mówiłem, natomiast chciałem powiedzieć inną rzecz, że na swój sposób pokazuje ta sytuacja to, że te stare, dobre prawa ekonomii jednak działają. My się przez długi okres zastanawialiśmy, dlaczego tej inflacji jeszcze nie widać, skąd, jak to się dzieje, że ona się jeszcze nie wychyla z półek cenowych albo z metek, które mamy na produktach. No i potem nagle okazało się, że jednak to nie jest do końca tak, że jest tyle różnych czynników zewnętrznych, które pozwalałyby stwierdzać, że te znane prawidła ekonomii o nadpodaży pieniądza, o potrzebie inwestowania, a nie tylko konsumowania, że one po prostu nie mają już sensu obecnie, tylko ze względu na różne wahnięcia, które się pojawiły w okresie covidowym, oczywiście także ze względu na sytuację polityczną, która na świecie zmienia układ cen na rynku energii, nagle okazało się, że to wszystko niestety wystrzeliło w sposób no, niekontrolowany. I pod tym względem, chociaż oczywiście wszyscy fachowcy mówią tutaj, że jest to niespodziewana, bo tak radykalna zmiana stóp procentowych, to jednak w moim przekonaniu jest to taka zmiana ratunkowa i, i w tym trybie chyba można było przewidywać, że, że Rada podejmie bardzo radykalną decyzję.
Czy pan doktor Bartłomiej Gabryś również zaskoczony był nie tyle samym faktem dokonania podwyżki, ale jej skalą?
No tutaj Marcin użył bardzo istotnego argumentu i ja powołam się na podobny argument i on brzmi, a nie mówiliśmy, ponieważ faktycznie zauważalne to odbicie w gospodarce było znacznie wcześniej i reakcja Narodowego Banku Polskiego powinna również miała mieć miejsce co najmniej przed wakacjami. Wtedy miałaby ta podwyżka sens, gdyby dotyczyła no właśnie dwóch, trzech, czterech, pięciu punktów procentowych i wtedy byłby to sygnał dla rynku, który by mówił: szanowni państwo, zbliżamy się do momentu, w którym rzeczywiście musimy się zastanowić nad tym, czy nie wpuściliśmy w gospodarkę nieco zbyt wiele pieniądza, pieniądza, który nie jest osadzony w inwestycjach, a pieniądza, który jest w dużej mierze tak zwanym pieniądzem pustym. On nie wynika z produktywności gospodarki, a to niestety przekłada się na sytuację, w którą dzisiaj musimy się zmierzyć. Zmierzyć się z sytuacją, w której jest jeszcze jeden argument, który mnie osobiście bardzo boli. Ja pamiętam parę lat temu takim no, świetnym przykładem osoby zarządzającej bankiem centralnym przez wiele lat był Alan Greenspan i on zwykł wypowiadać się w sposób tak zagmatwany, że nikt absolutnie nie wiedział, co on ma do, na myśli. Nawet doszło do takiej sytuacji, że kiedyś powiedział, że jak zrozumiecie, co chciałem powiedzieć, to znaczy, że nie zrozumieliście. Ale w jakim kontekście ja o tym mówię? A mianowicie w takim, że jeszcze naprawdę dwa miesiące temu mogliśmy usłyszeć od osób zarządzających Narodowym Bankiem Polskim, że nie ma potrzeby wprowadzania jakichkolwiek zmian przy stopie referencyjnej. Dlatego po pierwsze, naprawdę zaskakująca to była ta pierwsza zmiana dotycząca czterech punktów procentowych, natomiast w tej drugiej faktycznie mógł nieco zaskoczyć poziom, aczkolwiek ja, i to mówiłem chyba nawet tutaj w Radiu Katowice, spodziewam się, że ten poziom, który powinniśmy mieć w tej chwili, to już jest ponad poziom dwóch punktów procentowych, dwóch, dwóch procent. I tego niestety nie.
Ale panowie... Mhm. Ale panowie, Narodowy Bank Polski, a w szczególności szef tej instytucji, profesor Adam Glapiński, on ciągle powtarzał, że źródła inflacji znajdują się poza Polską i podnoszenie stóp procentowych może doprowadzić nasz kraj do stagflacji. Że generalnie to, czy my podniesiemy stopy procentowe, i tak nie ma wpływu na przykład na ceny ropy, na ceny gazu i tak dalej, i tak dalej, a to są, powiedzmy, no, te elementy, które inflację podbijały w górę. Pan doktor Marcin Baron.
Czy to, że jest wiele źródeł inflacji i bez wątpienia duża część tych źródeł ma charakter zewnętrzny dla Polski, to jest jasne, ale to jest troszeczkę na takiej zasadzie, jakbyśmy teraz sobie powiedzieli, skoro są też na zewnątrz, to już naszymi wewnętrznymi się nie przejmujmy. No jednak sytuację bardzo dynamiczną tego takiego przegrzania chociażby na rynku nieruchomości, to widzimy w Polsce praktycznie od początku tego roku. Cały czas się wszyscy zastanawiają, no jak to, jak to jest możliwe, że w sytuacji covidowej, gdzie w teorii wszyscy powinniśmy mieć mniej, gorzej, trudniej, to jest po prostu rynek, który idzie jak szalony. Dlaczego jest tak, że firmy przestają inwestować, bo szczególnie mniejsi przedsiębiorcy wolą kupić przysłowiowych kilka mieszkań na rynku nieruchomości niż inwestować w rozwój swojej firmy, bo po prostu lokata w nieruchomości się o wiele bardziej opłaca, a można ją bardzo łatwo skredytować. Oczywiście ja nie chcę tutaj mówić, bo my jesteśmy w dalszym ciągu krajem, który ma na przykład niedobór mieszkań, ale rynek nieruchomości jest takim miernikiem, czy, czy pokazuje nam bardzo mocno to, że stał się strasznie spekulacyjny, czyli pojawiło się w obrocie mnóstwo kapitału spekulacyjnego również przez to, że mamy bardzo tani pieniądz. To samo może dotyczyć konsumpcji takiej codziennej gospodarstw domowych, które też w warunkach tego, że w pandemii miały troszkę więcej zaoszczędzonych pieniędzy, bo chociażby nie pojechały na wakacje, czy nie zorganizowały imprez rodzinnych, konsumowały inne rzeczy. I to są wszystko takie małe składowe, do których teraz doszły znaczące ruchy związane z cenami energii. No i ja bym nie marginalizował tych małych zmian i małych możliwości działania na rynku krajowym.
I pan doktor Bartłomiej Gabryś, czy istotnie wszystko jest poza jakby oddziaływaniem naszej krajowej polityki monetarnej, czy nie?
No nie do końca, ponieważ znaczna część elementów dotyczących na przykład opodatkowania, które płacimy w paliwie, jest związana z polityką tutaj, naszą wewnętrzną. Jeśli popatrzymy na akcyzę dotyczącą prądu, to ona jest elementem naszym wewnętrznym. Jeśli popatrzymy na działania dotyczące podatku V A T i oprocentowania tym podatkiem V A T różnych elementów no, działalności gospodarczej, to on jest naszym elementem, a nie zewnętrznym. Ja się zgadzam z Marcinem, że to, co jest z zewnątrz, ma znaczący wpływ i to, to, to bez dwóch zdań. Natomiast świadomość tego, a jestem przekonany, że ta świadomość w różnego rodzaju raportach dostępnych Narodowemu Bankowi Polskiemu była, no, nie powinna aż tak znacząco stanowić jakiegoś zaskoczenia. No to jest pewien element tego świata, w którym jesteśmy. I jeżeli mamy świadomość tego, że będą czynniki zewnętrzne, które wpłyną na tą inflację w takim stopniu, to teraz zastanówmy się nad tym, na co mamy wpływ, aby przynajmniej częściowo zniwelować oddziaływanie zewnętrzne.
No jednak mimo wszystko mamy wpływ na ceny paliw. Pan prezes Daniel Obajtek zapowiadał wczoraj czy przedwczoraj, że, że on ma nadzieję, że górka cenowa jest już za nami, więc miejmy nadzieję, że przed nami istotnie jakaś stabilizacja, więc wróćmy do konkretów. A mianowicie, co tak naprawdę to zapowiedź, że najwyższą inflację będziemy mieli w okolicach stycznia, lutego na poziomie siedmiu procent, co to tak naprawdę oznacza dla przeciętnego Kowalskiego? Czy powinniśmy się tego bać, czy po prostu cierpliwie przeczekać ten początek przyszłego roku? Pan doktor Marcin Baron.
To ja
Dobrze, proszę bardzo, pan doktor Bartłomiej Gabryś.
To ja wejdę, bo jestem na świeżo po nowej sytuacji związanej z kartą kredytową. Podam Państwu przykład, który będzie nas dotyczył. Otóż zbliżają się takie dni zwane Czarnym Piątkiem, cyfrowym poniedziałkiem. To jest moment, w którym znaczna część z nas dokonuje zakupów z wykorzystaniem karty kredytowej. No i teraz chcę Państwu powiedzieć, co to oznacza dla Państwa przy karcie kredytowej zmiana oprocentowania, która nastąpiła ostatnio. A mianowicie oznacza to zmianę tak zwanego oprocentowania maksymalnego, jakie może być pobierane. Jeśli przypomnimy sobie przed październikiem, to to był poziom siedem przecinek dwa procent. W tej chwili, po tych zmianach, które nastąpiło, maksymalne oprocentowanie, a to najczęściej jest właśnie związane z kartą kredytową, a więc takim łatwo dostępnym pieniądzem, w tej chwili będzie wynosić dziewięć i pół procent. Dalej, jeżeli ktoś z nas ma do zapłacenia na przykład odsetki ustawowe, to one też są formułowane w oparciu o podstawę, jaką stanowi stopa referencyjna plus trzy i pół procent. To są bardzo realne koszty, które będziemy musieli ponosić, nie wspominając o tych, dla których koszt kredytu, jeśli chodzi na przykład o koszt kredytu związanego z zakupem nieruchomości, no, jest wysoce prawdopodobne, że wzrośnie i to będą kwoty rzędu od siedemdziesięciu, niektórzy mówią do stu pięćdziesięciu złotych. To oczywiście jest kwestia wysokości kredytu oraz tego, na jaki czas ten kredyt został zaciągnięty. To są realne.
Ale także zdolności, zdolności kredytowych, prawda?
No tak, ale jak otrzymaliśmy określony kredyt i go spłacamy, no to teraz jesteśmy nim jakby trochę związani, czasem mocniej niż z małżeństwem, jak pokazują dowody, no i to się potem okazuje, że to naprawdę jest dość dużo do spłacania. To jest kwota miesięcznie, którą musimy w sposób no, w miarę stały i co najmniej przez najbliższe, moim zdaniem, dwa lata wysupłać z tego worka, który do tej pory no, może wystarczał na wszystko, a w tej chwili już niekoniecznie.
No właśnie, może wystarczał, bo jednak siła nabywcza pieniądza spada. Jak się ma siedmioprocentową inflację, to niestety życie też kosztuje trochę więcej, a i raty też. Ale pa, pan doktor Marcin Bar- Baron, panie doktorze, bo wiele rozmawialiśmy o tym, że dziwne rzeczy dzieją się na rynku mieszkaniowym, o którym zresztą również dzisiaj pan wspominał, ale czy te podwyżki stóp procentowych i na przykład w konsekwencji zmniejszanie możliwości kredytowych młodych ludzi czy, czy młodych małżeństw, czy to będzie miało jakieś odbicie na tym rynku, czy nie? Czy to będzie ten kolejny praktyczny efekt dla nas wszystkich tego, co się dzieje?
Oczywiście, że będzie miało. Weźmy pod uwagę, to jest w ogóle stara prawda w gospodarce, jak to się ładnie mówi, że to jest system naczyń połączonych. Gospodarki nie można jednym włącznikiem przełączyć na inny tor, włączyć, wyłączyć, zgasić, zmienić i tak dalej. I teraz popatrzmy na to, co się dzieje. Jeżeli mamy bardzo dużo gospodarstw domowych, u których koszty mieszkania to są nie tylko koszty bieżące, czyli koszty czynszu, ale również koszty zaciągniętych kredytów, najczęściej hipotecznych, związanych z tym mieszkaniem. No to tak, ten kredyt będzie drożał.
Już nie jest żadną tajemnicą, bo Urząd Regulacji Energetyki mówi o tym, że taryfy energetyczne to są w zasadzie wzrosty dwucyfrowe w najbliższych miesiącach, tak? Czyli jedna z głównych pozycji naszych budżetów domowych, a szczególnie weźmy pod uwagę to, że to się zbiega z okresem zimowym, kiedy wszyscy ci, którzy na przykład indywidualnie ogrzewają swoje domy gazem lub węglem, no to momentalnie ich portfele domowe zareagują negatywnie na, na te wzrosty dwucyfrowe, wzrosty cen, procentowo oczywiście, i to będzie o wiele szybszy wzrost niż ewentualny wzrost wynagrodzeń, jeżeli wystąpi albo jeżeli jeszcze będzie występował. Jeżeli dodamy do tego to, że inflacja w dobrach spożywczych, bodajże poza owocami, no ale też nie oszukujmy się, tak jakby sezon na owoce się troszkę w Polsce skończył, to jest co najmniej pięć procent, jeżeli nie dwucyfrowa w najbliższych miesiącach, to popatrzmy, w zasadzie u wszystkich mieszkańców tego kraju mamy taką sytuację, że rosną te składniki portfela, które są najbardziej powszechne, bo trzeba zjeść, trzeba zapłacić za mieszkanie, trzeba to mieszkanie czymś ogrzać. I oczywiście mogę tutaj pół żartem odnieść się do tego, o czym mówił Bartek, no jeszcze niektórzy sobie kupią może na kredyt telewizor, konsolę albo inny prezent na święta. Fajnie, ale to tylko będzie troszeczkę dodatkowy wydatek. Natomiast najbardziej niepokojące jest to, że rośnie cała pula wydatków podstawowych i to się niestety odbije na każdym, poza najbogatszymi, no bo wiadomo, że u osób najbogatszych w ich konsumpcji te dobra codziennego to jest najmniejszy odsetek wydatków.
Za chwilę będziemy już musieli niestety zakończyć nasze spotkanie. Jeszcze tylko jedno bardzo konkretne pytanie, ale też już proszę niestety o krótką odpowiedź. Czy rząd ma ewentualnie w ręku jakieś instrumenty, dzięki którym może wpłynąć na obniżenie tej inflacji albo ustabilizowanie jej na niskim poziomie, czy nie? Czy to już jest tylko i wyłącznie domena Rady Polityki Pieniężnej i, i Polityki Monetarnej? Pan doktor Marcin Baron.
Odpowiem wykrętnie. Wszystkie poważne analizy mówią tak, że teraz na efekt antyinflacyjny poczekamy trzy cztery kwartały i myślę, że tu jest zawarta odpowiedź. Nie ma złotego włącznika i wyłącznika inflacji w moim przekonaniu.
I pan doktor Bartłomiej Gabryś? Czy rząd ma jakieś instrumenty?
No, doświadczenia państw, które są gdzieś obok nas, pokazują, że można pomagać poszczególnym grupom w poszczególnych obszarach tych potrzeb podstawowych, czyli można na przykład dofinansowywać tą część dotyczącą energii elektrycznej, można wspierać w, w dostępności do gazu i jego ceny i to są rzeczy, które na przykład Hiszpanie realizują, to można, to można zrealizować, mając z tyłu głowy świadomość tego, że takie wybiórcze traktowanie może postawić pytanie, dlaczego jednym pomagają, a inni muszą płacić drożej za wszystko.
I panowie, jeszcze jedno pytanie, a mianowicie, czy zgadzacie się z opinią, że styczeń, luty to będą te miesiące, w których inflacja będzie najwyższa, w okolicach siedmiu procent, a potem już zacznie spadać? Doktor Marcin Baron.
Nie wiem. Naprawdę odpowiedzialnie nie wiem.
I pan doktor Bartłomiej Gabryś?
Marcin wspomniał o tych decyzjach U R E. Prognozy, które ja czytałem, mówią o tym, że te wzrosty mają być pomiędzy trzynaście a piętnaście procent minimum, średnio na taryfie G dwanaście, a to się przekłada na inflację mniej więcej o około półtorej procenta. Więc jeżeli mamy dzisiaj prawie siedem i za chwilę będziemy mieli do tego dołożenie prawie półtora, to ja niestety będę tą Kasandrą i powiem, raczej spodziewałbym się inflacji w okolicach dziewięciu, a może nawet bliżej dziesięciu procent, która uderzy nas z początkiem roku i dopiero wtedy zatrzymamy się z konsumpcją. I wtedy wracamy do tego, co mówił Marcin wcześniej. Efekty przeciwdziałania inflacji, te założone przez Narodowy Bank Polski i Radę Polityki Pieniężnej, zaczną się pojawiać niestety za trzy kwartały.
Oby się w ogóle zaczęły pojawiać. Dziś państwa i moimi gośćmi byli doktor Marcin Baron, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Oraz pan doktor Bartłomiej Gabryś, również dziękuję uprzejmie.
Kłaniam się, dziękuję.
Obaj panowie są oczywiście związani z katowickim, naszym Śląskim Uniwersytetem Ekonomicznym, a ja bardzo państwu już dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
Radio Katowice.